Szanowni nerdzi, jak widzicie, wracam po przerwie. Mam tutaj w studio niezły bajzelek do ogarnięcia, ale myślę, że posprzątamy to razem. Mam pomysł na to, jak to studio na nowy rok troszeczkę przerobić, nie tylko usunąć te rzeczy, które nie powinny być, ale troszeczkę pozmieniać, żeby lepiej się oglądało te filmy. No i przede wszystkim dwa tysiące dwudziesty szósty, prawdopodobnie największy rok dla karcianek w historii, więc o tym sobie pogadamy w tym filmie, a przy okazji no, zobaczycie, jak ten bajzel znika, mam nadzieję. Venator, prawdopodobnie jeden z najfajniejszych zestawów LEGO ostatnich lat. Macie już swoje? Tutaj oczywiście nadal parę rzeczy nie będzie pasować, na przykład ci zawodnicy sumo. Wcześniej tutaj stał plakat z K dwa S O z Gwiezdnych Wojen, ale to jest tkanina z Japonii, którą dostałem kiedyś w prezencie i prawdopodobnie nie zostanie tu na stałe, chyba że widzowie stwierdzicie, że to jest tak fajny widok, że chcielibyście tych sumoków tutaj mieć na stałe. Pomyślę. To, co jednak zostanie w studio na stałe, to trzy karcianki, którymi się interesuję. Jak czytacie mój newsletter, który wysyłam najczęściej raz w tygodniu w piątek, to wiecie, i zresztą jak oglądacie filmy, jak oglądaliście w zeszłym roku filmy, to wiecie, że dla mnie największy sens w całej tej zabawie w kolekcjonowanie karcianek czy klocków Lego, Star Wars, no największy sens w tym widzę, jeżeli to faktycznie nam sprawia radość. Dlatego właśnie widzicie, jak przygotowuję moje trzy ulubione karty, które wypadły mi z boosterków, z którymi wiążą się jakieś ciekawe historyjki, do tego, żeby były dobrze na stałe widoczne w naszym studio w trakcie oglądania filmów. Cassian Andor, lider z gry Star Wars Unlimited, Circle of Life, czyli mój najlepszy do tej pory drop z karcianki Disney Lorcana, no i oczywiście Charizard E X z setu sto pięćdziesiąt jeden Pokemon T C G. To jest karta, która no, była kartą z najlepszego w historii E T B, no bo jeżeli macie ochotę, ja będę tutaj tak <clears throat> cały czas zmieniał temat, ale mam nagrany już opening takiego właśnie E T B Phantasmal Flames. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie go zobaczyć w jakiejś pierwszej kolejności, w następnej kolejności. No, natomiast to nie są rzeczy, które często się zdarzają w E T B-kach, a praktycznie się prawie nie zdarzają. Cassian Andor być może będzie gdzieś tam uciekał ze studia, bo bardzo możliwe, że po rotacji, która będzie miała miejsce już bodajże na początku marca, może to być lider talii, którą będę grał gdzieś tam w turniejach. A propos turniejów, to w ciągu ostatniego tygodnia zagrałem na dwóch turniejach. Jeden Pokemon T C G. W Rybniku otwarł się drugi sklep, w którym będzie Liga Pokémon, co jest super, bo jak zawsze więcej miejsc do grania, do chodzenia, gdzie możecie spotkać się z ludźmi, którzy mają to samo hobby, jest super. Ja do tej pory jestem wiernym fanem i oddanym klientem Jaskini Trolla w Rybniku, ale P L, P L Card, Card World y, otworzył swoją filię, czyli sklep jakiś warszawski, jak dobrze kojarzę. Tam już sobie zagraliśmy turniej. Wygrałem go spośród dwunastu osób, byłem jedynym graczem, który miał cztery zwycięstwa, więc fajnie się ten rok zaczyna, jeżeli chodzi o granie dla mnie. Grałem talią, talią Grimmsnarl E X, no a dosłownie przedwczoraj, w momencie jak nagrywam ten film, przedwczoraj, tak, przedwczoraj, jak w momencie jak nagrywam ten film, grałem w Gliwicach, w Hertzpubie, w Star Wars Unlimited. To był taki turniej, który się nazywa Store Showdown, czyli powiedzmy takiej troszeczkę wyższej kategorii, gdzie no, generalnie gracze przychodzą już ze swoimi najlepszymi taliami. Nadal jest to granie lokalne. Na moim pierwszym Store Showdownie, Store Showdown, um, przegrałem wszystkie mecze um, i nie ugrałem nawet jednej gry w ramach jednego meczu. Teraz miałem cel taki, żeby wygrać przynajmniej jeden mecz, no to się udało. Na szesnaście osób zająłem czternaste miejsce, więc gdyby nie wygrana w turnieju pokemonowym, no to prawdopodobnie bym miał trochę gorszy turniej, gorszy humor, ale w związku z tym, że średnio, jeżeli wygram jeden turniej, w drugim jestem prawie że najgorszy, ale cokolwiek tam osiągnąłem, jeżeli chodzi o jakiś swój plan minimum, no to dla mnie to wygląda dobrze. Podejrzewam, że nadal tu jest dużo widzów, którzy na kanale byli już wtedy, kiedy tylko Lego Star Wars na nim było. Co powiecie na jakieś recenzje w najbliższym czasie? Dobra, co my tu mamy? Prismatic Evolutions, U P C, tutaj kartoniki. Charizard to jest też temat na kolejne pewnie z trzy filmy. Jestem ciekaw, czy kupujecie już. Ja ten zdobyłem za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w sklepie stacjonarnym. Pewnie nie uwierzycie, ale jak będziecie mieli naprawdę mm, duży głód, żeby tą ciekawość zaspokoić, to być może w kolejnym filmie Wam opowiem, jak kupiłem ten box za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tu, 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 tu. Disney Lorcana, Farelka, książki.
A właśnie, zapomniałbym Wam podziękować, bo jak mnie nie było na YouTubie, to kanał przekroczył magiczną granicę pięciu tysięcy subskrypcji, ich ciągle przybywa. Także bardzo Wam dziękuję. To jest cały czas tylko początek, ale to też bardzo miłe, jak przez ten czas, kiedy mnie nie było, pisaliście w mailach czy w wiadomościach prywatnych gdzieś tam w social mediach: hej Tomek, kiedy kolejny film? No a ja mówiłem prawdę. Studio zarasta kartonami. Musicie trochę poczekać. No i w ogóle też zapraszam Was na Discorda, który nie jest łatwo dostępny, bo link do niego znajdziecie tylko będąc subskrybentami newslettera Wieści z Rarionu, w którym oczywiście odbywają się giveawaye. To jest informacja dla nowych widzów. W każdym wydaniu raz na tydzień, raz na dwa tygodnie dostaniecie możliwość zawalczenia o jakąś fajną kartę kolekcjonerską, czy tam ostatnio na przykład rozdawałem do dna boosterki z Disney Lorcana, także zapraszam. Na tym Discordzie jest kameralnie, na razie dosłownie kilkadziesiąt osób, pewnie tak zostanie. Jeżeli macie ochotę, to możecie dołączyć, ale poprzez newsletter. Co, co teraz?
A few moments later.
No, wróciliśmy po małej przerwie. Ja gdzieś kiedyś usłyszałem, że dobrze mieć miejsce, w którym się pracuje albo tworzy, e, zrobione w taki sposób, żeby przebywanie w tym miejscu sprawiało jak najwięcej radości, więc możemy uznać, że właśnie to się dzieje na Waszych oczach. Pewnie dziś nie skończymy, ale jestem ciekaw, jak się nastawiacie w ogóle na ten rok, jeżeli chodzi o właśnie karty, kolekcjonowanie, czy będziecie otwierać boostery, czy będziecie kupować produkty sealed może. Ja cały czas jeszcze kminię, pomimo tego, że już kończy się styczeń, bo nie wiem do końca. No na przykład zdarzyła mi się taka okazja, więc kupuję od czasu do czasu te produkty sealed, ale raczej tak naprawdę chyba nastawiam się na single, no bo tego produktu, szczególnie jak chodzi o Pokemon T C G, w cenach rozsądnych praktycznie nie ma, już na pewno online. Rozmawiałem z kilkoma właścicielami sklepów, no to mówią krótko, tak, na przykład właśnie w jaskini Trolla w Rybniku, jak damy tylko coś w normalnej cenie i leży na półce, to przychodzą i biorą całymi kartonami. Więc albo musimy ograniczać jedna sztuka na osobę, albo w ogóle wydawać tylko, mm, tylko graczom, którzy faktycznie przychodzą i którzy są hobbystami, a nie następnym inwestorem, czy tam skalperem, który, skalperem, który przychodzi, kupuje wszystko, co jest, z nadzieją, że no, w ciągu jak najkrótszego czasu odbije się dwukrotnie na tym wydatku. To jest bardzo fajne, że, że ci właściciele sklepów no, próbują temu jakoś przeciwdziałać i przykładowo ograniczają możliwość zakupu produktów w jakichś rozsądnych cenach, czy w cenach no, detalicznych, takich sugerowanych, Ograniczają na przykład to w ten sposób, że możesz kupić produkt taki jak jakiś właśnie E T B czy, czy U P C nawet w dobrej cenie, ale tylko jeżeli bierzesz udział w wydarzeniu, które jest organizowane na przykład przez, te, przez ten sklep. I to uważam, że jest super, ale to super pomysł. A jak jeszcze nie słyszeliście, to nowe sety Ascended Heroes czy te produkty na trzydziestolecie, to prawdopodobnie będzie no, marzenie ściętej głowy, jeżeli chodzi o możliwość zakupu tego e, gdziekolwiek za jakiekolwiek rozsądne pieniądze. Na to wygląda, mam nadzieję, że się mylę. No ale jak widzicie, studio pomalutku, pomalutku nabiera, e, nabiera kształtu. Dalej na ten moment wygląda trochę jak, e, patrzę tutaj w ekran podglądowy, jak jakaś wystawa sklepu stacjonarnego, więc będę musiał popracować nad tym, żeby było to trochę bardziej swojsko, trochę bardziej tak po mojemu. Ale to już myślę, że w kolejnych odcinkach zobaczycie jakąś, jakąś dalszą metamorfozę. Zastanawiam się, czy ten znak to nie jest dobry gadżet, który powinien tu być gdzieś na widoku i przypominać wszystkim, którzy oglądają moje filmy, że tylko spokój nas uratuje. I myślę, że właśnie to jest taki najlepsza, to jest najlepsza puenta na koniec tego filmu. Dzięki za pięć tysięcy. Pamiętajcie, że to jest pierwszy film po przerwie, więc dajcie trochę łapę w górę, a ja już niedługo mam zaplanowane zarówno Pokémony, Star Warsy, jak i Lorcanę, jak i Lego Star Wars, także wracamy do gry.